Fiat Co-Driver jest systemem, który łączy w sobie funkcję inteligentnego tempomatu adaptacyjnego z funkcją kontroli toru jazdy. System jest w stanie kontrolować prędkość samochodu i odległość bezpieczeństwa od pojazdu znajdującego się przed nim, aż do jego ewentualnego zatrzymania. Ze względów bezpieczeństwa po osiągnięciu znaku stop system wymaga, aby to kierowca przejął odpowiedzialność za ponowne ruszenie pojazdem. System może również regulować prędkość w zależności od ograniczeń prędkości na drodze. Tylko w przypadku prędkości powyżej sześćdziesięciu kilometrów na godzinę system może utrzymać samochód aktywnie na środku pasa ruchu dzięki systemowi kontroli toru jazdy. Przed aktywowaniem Fiat Co-Driver należy aktywować tempomat adaptacyjny poprzez naciśnięcie przycisku oznaczonego symbolem A. Następnie kierowca może ustawić prędkość jazdy za pomocą przycisków Set plus i Set minus. Za pomocą przycisku oznaczonego symbolem B kierowca może ustawić również odległość, jaką pojazd powinien zachowywać od samochodu jadącego z przodu. Gdy tempomat adaptacyjny jest aktywny, naciśnięcie górnego przycisku oznaczonego symbolem C włącza system kontroli toru jazdy systemu Co-Driver. W tym momencie system nie tylko zarządza przyspieszaniem i hamowaniem, ale także utrzymuje pojazd na środku pasa ruchu. Urządzenie to działa dzięki wykorzystaniu kamery umieszczonej w górnej części przedniej szyby, która wykrywa w czasie rzeczywistym samochody jadące z przodu oraz czujnika, który wykrywa, czy ręce kierowcy znajdują się na kierownicy. System jest również w stanie wykrywać pojazdy zatrzymane, na przykład na światłach i, jeżeli prędkość jazdy nie jest duża, łagodnie zatrzymywać się za nimi. Aby system działał, konieczne jest spełnienie następujących warunków. Włączony tempomat adaptacyjny A C C. Prędkość pojazdu zawiera się od sześćdziesięciu do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Dobre warunki widoczności. Widok z kamery nie jest zablokowany. Linie oddzielające pasy ruchu są dobrze widoczne, aby umożliwić działanie systemu kontroli toru jazdy. System Fiat Co-Driver zostaje tymczasowo zawieszony w następujących przypadkach. jeden. Celowy manewr kierowcy. dwa. Bardzo ostre zakręty. trzy. Nieprawidłowo wykrywane linie. cztery. Oślepianie lub słaba widoczność.
pięć. Jadący przed samochodem rower lub motocykl. Ponadto system dezaktywuje się po naciśnięciu hamulca. Aby ponownie włączyć system Co-Drive, należy nacisnąć przycisk R E S. Jeśli kierowca zdejmie ręce z kierownicy, system zasygnalizuje, aby umieścił je ponownie na kierownicy poprzez szereg narastających komunikatów. W pierwszej kolejności na wyświetlaczu zostaje wyświetlona sygnalizacja wizualna koloru żółtego z komunikatem wzywającym kierowcę do ponownego umieszczenia rąk na kierownicy. Po kilku sekundach ikona na wyświetlaczu zmienia kolor na czerwony i włącza się również sygnał dźwiękowy, który zwraca uwagę kierowcy, aby odzyskał kontrolę nad kierownicą. System jest nadal aktywny. Po czterdziestu pięciu sekundach system wyłącza się, a na tablicy rozdzielczej zostaje wyświetlony komunikat o dezaktywacji. W tym przypadku, aby ponownie aktywować system Fiat Co-Driver, konieczne jest umieszczenie rąk z powrotem na kierownicy i naciśnięcie przycisku C. System pozwala kierowcy na wykonanie manewru zmiany pasa ruchu po uruchomieniu kierunkowskazów lub celowym poruszeniu kierownicą, tymczasowo dezaktywując się.